Siemano, to ja Freeze Games i od razu tak powiem, że filmiki miał się pojawić w piątek, a jest dzisiaj, czyli w środę, ponieważ zobaczyłem, że pod ostatnim odcinkiem, <clears throat> który 2 dni temu wrzuciłem, czyli w poniedziałek, wbiliście 23 wyświetlenia, co jest wow, bo nigdy tak szybko nie wbiliście tylu wyświetleń. Więc właśnie jak będą takie wyświetlenia, to wtedy jak będzie około 20 wyświetleń <clears throat> film miał, no to nagram kolejny. Ale jeśli właśnie długo nie będzie miał, to i tak nagram, ale to zależy głównie od was. Ten odcinek będzie taki bardziej informacyjny, ale w tle będą leciały jakieś powtórki z Brawl Stars, ale to będzie za chwilę. Teraz... Dobrze, to widzimy się już w rundzie. Dobrze, więc od czego bym chciał zacząć? Chyba od tego, że myślę, że będą się pojawiały... Będzie nowa gra na kanale, to jest bardzo możliwe. Ale właśnie zastanawiam się, czy nie nagrywać wcześniej. I właśnie mówiłem, że będzie jakiś specjal na 50 subów, a już mamy chyba 48 albo 49. I tym specjalem nie wiem, co będzie. Może to być live, a może to być... <clears throat> Nie wiem, tak myślę, że mogę zrobić live'a. Albo zamiast live'a, nie wiem. Te trickshoty tak myślałem, że mogłyby się pojawić, ale no już je wrzuciłem, więc drugi raz nie wrzucę. Może jakiś dłuższy odcinek po prostu z Brawl Stars. Ale w sumie sam nie wiem, słuchajcie. <clears throat> Ogólnie tą nową grą, którą chciałbym wam właśnie nagrywać, to jest gra Battlelands Royale. Kiedyś ją nagrywałem. Nagrywałem ją na kanale, jak u góry widzicie, <clears throat> Olek Filip Filip Olek, bo nagrywałem ją z moim kolegą Fifolem Super Games, do którego nazwę znajdziecie w opisie. I tutaj właśnie nagrywałem parę właśnie odcinków. Nagrywałem też taką grę Minecraftowego FNAFa, ale to było strasznie nudne. I mniej więcej nagrywałam pierwszy sezon. To było właśnie ponad rok temu. Wyglądało to mniej więcej tak.
Więc właśnie tak wyglądał <clears throat> gameplay. Tu wam dałem końcówkę jednej rundki. Myślę, że nawet fajna ta jest gra. To było nagrywane w pierwszym sezonie w tej gry, a ta gra ma teraz <laughs> chyba 9. sezon, więc dużo się zmieniło. Ja w nią nie grałem chyba jakiś, no, parę miesięcy. I właśnie to jest jedna rzecz, którą chciałbym zmienić. Będą się właśnie pojawiały raczej z niej odcinki, co 3 odcinki z Brawl Stars, albo co 2 odcinki z Brawl Stars, czyli że jest gra Battlelands, 2 albo 3 odcinki Brawl Stars albo czegoś innego i właśnie jeden Battlelands. Jak będą właśnie trochę ogłoszeniowe filmiki, jak na przykład ten, to właśnie będą, nie będą one z Battlelandsa, tylko będą one raczej właśnie z Brawl Stars, tak jak teraz to widzicie. I właśnie tą drugą rzeczą, którą chcę zmienić, jest nagrywarka, bo jak widzicie w lewym górnym rogu mam nagrywarkę Mobizen. Więc właśnie ta nagrywarka często mi głosu nie nagrywa, źle nagrywa ogólnie, no i dlatego chciałbym ją zmienić, bo ona najlepsza nie jest. I właśnie napiszcie w komentarzu, czy chcecie właśnie z tej gry odcinki, czy nie. Ja wam już chyba myślę, że w tym odcinku to tyle. Nie będzie on za długi, ale bardziej taki ogłoszeniowy albo specjalem. Chciałbym ogadać jeszcze jedną sprawę. Tym specjalem mógłby być właśnie jeszcze jakiś odcinek z Q&A, czyli że wy mi zadajecie pytanka pod filmem jakimś, a ja wam na nie odpowiadam. Ale myślę, że nie. Myślę, że udałoby mi się zrobić jakiś mega długi odcinek, bo streama raczej nie dałbym rady, chyba że na Twitchu tylko, a raczej nie. Więc <clears throat> właśnie raczej myślę, że taki półgodzinny, może 20-minutowy, myślę, że półgodzinny odcinek z tej gry Battlelands, więc myślę, że to chyba tyle. Następny odcinek będzie w sumie, sam nie wiem, jak wbijecie pod tym troszkę wyświetleń. Więc to chyba na tyle. Zostawcie łapkę i subka, bo zbliżamy się właśnie do 50 i to tyle. Hejka.